No i siemandero. Jedziemy na szrot po blachę do Mazdy. Bo na składzie sprzedają tylko pół arkusza, ja potrzebuję kawałek. A ta blacha ze składu, powiem wam, jest taka kurwa chujowata. Lepiej kupić na złomie kawałek błotnika i do sztukowania blacharki i w dupie tam dam mu 5 zł, jakiś pognieciony błotnik mi zarzuci, czy tam kawałek drzwi <laughs> i też będzie dobrze. Taki szrocik tu mamy. Dobra, zobaczymy, co tam pająk ma dobrego na placu. Co psina? Co masz, piłkę? Dobry, jest tam ten? Jest na placu?
Nie wiem, nie wiem jak.
<clears throat> Wszystkiego tu pełno, kurwa, co byście nie chcieli. No. O kurwa. Skoda 105, ja pierdolę. Nysę nawet ma, skurwesyn. Ale nie ma pająka. Gdzież on jest? Nysa stoi. Audiczka jaka fajna. O, 2,5 sieczkarni. W automacie jeszcze. A pająka nie ma. Żuk, straż pożarna. Elegancko. Zastawa. Ma tutaj trochę takich fajnych rzeczy. Ciekawych. Wigry 3, kurwa, leży w krzakach. Wszystko i nic tu jest, kurwa. Nie ma go, kurwa. Gdzie on się skitrał? Trzeba zadzwonić.
Gdzie ty jesteś?
Zaraz będę.
Dobra, okej, czekam. Także tak o, rześki poranek dzisiaj, ale trzeba działać. W piecu się w warsztacie już pali. Zbiornik Sosnówka. Tam. Espace'y. To są ulubione samochody pająka. Espace'y właśnie, kurwa. A to też karawan jest, o kurwa. Patrzcie. Karawan. Widzicie? Podgórzyński to już... Tam karawan stoi, tu karawan. Podgórzyński, kurwa, ma czym jechać już, jak w razie czego na tamten świat, kurwa. Jak mnie żona wykończy. <laughs> Nie ma tragedii. Nawet na szrocie stoją, kurwa, pojazdy specjalne dla Podgórzyńskiego, kurwa. Podgórzyński ciągle zachrypnięty. No właśnie. Dobra.
Opowiadaj, co potrzebujesz?
Kawałek blachy. Co to za Audi tam stoi u ciebie w 2,5? Do sprzedania?
Już wchodziłeś tam?
No a jak, kurwa, szukałem się. Zawsze tam siedzisz, kurwa, w tych swoich skarbach.
Już można wchodzić.
No ale skąd ja mam wiedzieć, gdzie ty jesteś? Zostaw kartkę, zaraz wracam. Tak ja zostawiam u siebie.
No, trzeba zobaczyć.
Ta Audika na chodzie?
Tak.
I co tam z nią jest nie tak?
Skrzywienie.
Automat siedzi?
No, a czemu jeździ, nie?
I co za to chcesz?
2,5?
2,5 tysiąca? A to ma opłaty jakieś, znaczy rejestrację wszystko?
Tak. I to jest strona to tam. Ładnie.
Quattro jeszcze. Jakiś błotnik, kurwa, czy coś potrzebuje. Bo na składzie tylko pół arkusza sprzedają, a to kurwa, ta blacha gnije w oczach. A ja potrzebuję kawałek łatki jakiejś.
No, patrzę, tak się bo nie stoję.
No to już wszystkie proste masz, kurwa, jakiś pognieciony by się nadał.
No ale patrzę w takie właśnie, które nie ten. Nie nada.
Albo niechodliwe coś.
No. To.
Omega?
No nie wiem, to mega?
Chyba mi się wydaje, że to jest Omega B, no.
No. Nie było za darmo.
Znaczy, jak tam, kurwa, interesy? Coś się dzieje? Będzie w cenie, kurwa, złomu użytkowego.
Kurwa, weź omegę.
No ale wiesz, kurwa.
No gdzie może znaleźć, kurwa, omegę?
No tu wytnę sobie tutaj kawałek, wiesz o co chodzi.
Marczyca ewentualnie.
Tu kawałek, nie? I styknie. No. <clears throat>
Jeździałeś dalej?
No kurwa, nie mam wyjścia, no co mam zrobić? Dobra, nic, jadę coś zarobić, kurwa.
Ja jadę też.
Nie masz jakiejś tam, kurwa, coś, przywieź coś do uruchomienia do mnie, kurwa.
Ale nawet bym się uruchamiał.
<laughs> Ładą widzę, wozisz się, kurwa. Ostatnio cię mijałem.
Kurwa, ostatnio ten, Petera dawałem, bo zawieszenie mi robili. Z przodu, no to nie miałem go 2 dni. No to jeździłem ładą i karawanem, nie?
No, <laughs> tamtym Espace'em?
No, zmianę, raz tym.
<laughs> Na razie. No i dobra. Jesteśmy w dziupli. Ogrzewanko hula jak ta lala. Elegancko. Ile tu jest? 16-17 stopni jakoś.